Grzegorz Meisel, właściciel firmy Słodka Manufaktura Leona. Pan Grzegorz kultywuje rodzinne tradycje ręcznej produkcji słodyczy sięgające 1917 roku, kiedy to powstała pierwsza cukiernia w Wodzisławiu Śląskim. Głównymi produktami firmy są czekoladowe trufle powstające w zgodzie z filozofią slow food. Każdy produkt ma ręcznie wykonane opakowanie. Słodycze z Wodzisławia Śląskiego znajdują swoich odbiorców w sklepach i kawiarniach największych polskich miast i docenione zostały już w wielu branżowych konkursach. Grzegorz Meisel wspiera noclegownie dla bezdomnych oraz organizuje szkolne kiermasze i akcje charytatywne. Jest również inicjatorem oraz organizatorem wielu wydarzeń kulturalnych w Wodzisławiu Śląskim.
Czym warto się pochwalić? No przede wszystkim myślę, że tradycją, bo to jest coś po prostu, co nie jest sztuczne, co nie jest wymyślone dla marketingu, tylko jest autentyczną, prawdziwą historią mojej rodziny, która od praktycznie trzech pokoleń jest zaangażowana w produkcję słodyczy na tym rynku.